Mechaniczne stan na garażu z ekipą. Ciężka praca, furki latają w rytmach i z dumą. Deszcz, zimno, wiosna czy lato, nic nas nie złamie. Tylko do przodu, bo nasza siła nie ma granic, mordo. Prawdziwy skład, na składzie wszyscy jak rodzina. Czekamy na chorążego, bracie, wróć do nas bez cienia. Opara na nas czeka, nie ma czasu na odpoczynek. Każdy projekt, każdy silnik to nasza pasja i życiowy bieg. Mechaniczny stan, na garażu z ekipą. Ciężka praca, furki latają w rytmach i z dumą. Deszcz, zimno, wiosna czy lato, nic nas nie złamie. Tylko do przodu, bo nasza siła nie ma granic, mordo. Zamykają niewinnych, a prawdziwi wolność mają. Gdzie tu sprawiedliwość, kiedy system nas okłamuje? Prawdziwy policzę na palcach, a nie na hajsie. Relaks za 40 mi wystarczy, BMA, jazda w klasy. Bawarski dźwięk, kradnę serca jak towary, kiedy leci gleba. Czuję tę adrenalinę w żyłach, sprężyny ściągam. Przeróbki robię z sercem, ze 46 skręt i hydrołapa to nasza potęga. Stan na garażu z ekipą, ciężka praca, furki latają w rytmach i z dumą. Deszcz, zimno, wiosna czy lato, nic nas nie złamie. Tylko do przodu, bo nasza siła nie ma granic, mordo. Na glebie latać to nie kosztuje majątku. Każdy detal dopasowany to nasze małe królestwo. Czas na modyfikację, godzina 0:20. Garażowe projekty to życie, które nigdy nie zgaśnie. Mechaniczny stan, na garażu z ekipą. Ciężka praca, furki latają w rytmach i z dumą. Deszcz, zimno, wiosna czy lato, nic nas nie złamie. Tylko do przodu, bo nasza siła nie ma granic, mordo.